Cześć. Kochasz piłkę nożną? Kibicujesz, grasz z kumplami na osiedlu, trenujesz w klubie piłkarskim? Wejdź na wyższy poziom z piłką Tango 12 Adidas Top Replic. To piłka, która zatańczy tak, jak jej zagrasz. Panelowa budowa piłki wykonana w technologii bezszwowej to perfekcja kształtu potwierdzona certyfikatem FIFA Inspected. Zaawansowane materiały syntetyczne, specjalne klejenie rozwiązują problem grząskiego, mokrego boiska. Replika Tango 12 zachowuje swoją wagę od pierwszej minuty do ostatniego gwizdka, choćby na boisku było dwa razy więcej wody niż w Monachium w 1974 roku. Bliskości turnieju Mistrzostw Europy 2012, jaką daje piłka Adidas Tango 12 Top Replic, nie da nawet najlepsza transmisja telewizyjna. Tango 12 Top Replic to Twój bilet na największą imprezę sportową w historii Polski.